Katarzyna Campbell. Kłopoty wiosny. Wiosna bardzo jest zmartwiona. Znikła farbka jej zielona. Cały domek przeszukała. Gdzieś się zieleń zapodziała. Utopiona już marzanna, ziemia ciągle szaro-czarna. Czym mam trawkę pomalować? Jak gałązki w listkach schować? Do malarza przyszła, smutna. Zieleń muszę mieć do jutra. Czy pożyczysz mi, kolego, chociaż troszkę zielonego? Mam dwie tubki. To niewiele. Sklep zamknięty jest w niedzielę. Coś pokażę tobie, wiosno. Znam metodę bardzo prostą. Na palecie farby miesza. Gdy niebieski z żółtym zmieszasz, masz zielony. Nie do wiary. Przecież to są czyste czary. W poniedziałek wcześnie wstała. Do słoneczka zapukała. Poprosiła bardzo miło. Żółty słonko użyczyło. Odwiedziła również niebo. Tam dostała niebieskiego. Miesza, miesza, nie dowierza. Wyszła zieleń, piękna, świeża. Malowała cały wtorek. Trawka piękny ma kolorek, krzewy, drzewa już nie szare. W piękną zieleń są odziane.